Hej, hej, tutaj Karinka. Dzisiaj dedykacja dla pana Ryszard Nadolski. Dedykacja Karinki dla fanów. I teraz tak, pan Ryszard ode mnie sobie zażyczył, żebym ubrała kieckę, zrobiła makijaż i zachowywała się jak, nie wiem, kobieta, dama. Niezbyt jestem obczajona z tematyką kobiety, więc teraz może zaprezentuję moją wersję kobiecości. Co mi pod tym tematem wiadomo. Hmm, kobiety nie siedzą tak jak ja, że przeważnie albo jakoś tak zwyczajnie, tylko
Nie każda kobieta tak siedzi, co ty. Są różne.
ale damy chyba tak.
Eh, są różne.
I nie można rozszerzać nogów, jak czy nóg, jak się ma kieckę. Dlatego ja też tego nie lubię. Bo ja przeważnie siedzę <laughs> jak leszcz.
Yy, Niektóre w niektórych sytuacjach rozszerzają te nogi.
No, ale ogólnie to tego nie robię. E, które buty teraz założyć? A może założę raz jedne, raz drugie. <laughs> Mam takie, to co znalazłam kobiece. Te trochę wyższy obcas. Bardzo niewygodne. A tak przeważnie to ja kobiecych butów to ani nie mam. Tutaj pająki w środku, dawno nieużywane. Ja nawet nie mam kobiecych butów, bo nie używam ich, dlatego że są niewygodne. A ja lubię rzeczy wygodne, więc drodzy panowie, jak już chcecie takie buty, żeby kobieta zakładała, to też może spróbujcie sami założyć i pochodźcie w tym parę dni, wtedy zobaczycie, jak to jest. Ale często to mi właśnie nie panowie zwracają uwagę na mój ubiór, tylko panie. Więc kobieta kobiecie. <laughs> Nie mam pojęcia, jak kobiety chodzą. Ale y, niby jest ważne, modelki czy coś, to niby jest ważne, żeby noga przed nogą. <laughs> W ogóle nie jest mi to znane, ten ubiór. Makijaż też jako taki zrobiłam, nie wiem, czy w ogóle widać.
Ale e, zapinanie sukienki. Nie wiem, czy jeszcze teraz przed chwilą zapięłam, ale mi to tak wychodzi jak tak, tu i jak najwyżej. Czy nawet tak zapnę do końca. Zapięłam do końca sukienka?
Nie, jeszcze ci trochę brakuje.
Ech. No dobra, to już prawie. Tak tutaj dociągam.
No teraz już jest, no.
Sama sobie zapinam.
Sama sobie zapinasz.
Ja.
Dobra.
A co, ktoś mi ma zapinać?
No, kto woli.
Eindeutige Zweideutigkeiten. Tak, jedne butki i teraz spróbujemy te drugie butki. No, w tych już jest wygodniej. <laughs> Które się lepiej podobają Wam? Nie wiem. Jak się kobiety jeszcze zachowują? Naprawdę ten temat jest mi taki, jak dla mnie to jest to dziwna tematyka. Nie czuję się dobrze w roli kobiety czy damy. Wolę być takie moje to coś niż jakiś tam konkretny to albo to. <laughs> Więc tak. To była dedykacja dla pana Ryszarda. Jakby ktoś z Was też chciał coś podobnego, jakąś dedykację czy coś, może być też właśnie, że co ja mam zrobić. Oczywiście pomijajmy pokaż jak srasz albo coś takiego. Mm, tylko coś, co ja też mogę spełnić i co będzie legalne na y, YouTubie czy Facebooku, media społecznościowe. I żebym ja to też mogła zrobić. O, coś takiego. Nie proszę was, że coś, co wy byście sami nie chcieli robić, to o to mnie też nie proście. Dobra, pokaż jak żygasz albo coś. Byłoby to chyba legalne, no ale nie chciałabym tego pokazywać. <laughs> Więc jak macie jakieś życzenia, no to piszcie i postaram się spełnić.